Cześć wszystkim, tu Kacper z Lekko Szurniętych. Niestety Dominika ze mną nie ma. Ale witam was w przerwie, znaczy w przerwie. W miejscu, gdzie... Kurde, nie mogę znaleźć odpowiedniej pozy. W miejscu, gdzie odbędzie się Harlem Shake. Także do zobaczenia za chwilę, jak już większość osób przyjedzie. Cześć wszystkim, tu Kacper z Lekko Szurniętych i witam was w dość nietypowym materiale, bo jako że jestem sam i w dość dziwnym miejscu stoję, bo stoję... Aj, fuck. Zblokuj to. Bo stoję w lasku. Na rowerze. Znaczy no nie dosłownie, nie stoję na rowerze. Na rowerze siedzę, ale jestem w lasku. I zobaczycie teraz sobie miejsce, gdzie miał być nagrany Harlem Shake, ale nie ma, znaczy jestem aż ja. Aż jedna osoba jest, czyli ja. No dobra, ja się usuwam i zobaczycie sobie. Oj, w brzuchu mi burczy. No, także co ja chciałem powiedzieć.
Druga nie, trzecia. No, trzecia rocznica, bo już jest 10.
Pewne osoby targnęłem na nagranie. Ale niczego sobie była. Jest jedna osoba z nich. Wow. Niczego sobie. No dobra, to tyle chciałem powiedzieć w sumie, że co? Lol. Dobra, nieważne. Zacznijmy od tego, że niedługo będzie live stream z World of Tanksa. World of Tanksa będzie Dominik nagrywał, a znaczy no ja też będę siedział obok, ale to no.
Postaramy się zrobić live streama z World of Tanks albo z jakiejkolwiek innej gry. Możecie w komentarzach proponować, jaką grę byście chcieli. Z jakiej gry chcielibyście live streama. I ja z Dominikiem przemyślimy to. O. I damy wam znać w następnym materiale. Albo jeszcze następnym. Nie w tym, co najbliższym będzie, tylko jeszcze następnym. Jeszcze Dominik o tym nie wie, że <laughs> ja zaplanowałem z nim live'a. Ale przekażę mu to. Dobra. To na razie wszystkim.